Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Maciej Urbanowski, jestem historykiem literatury polskiej i, i dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów o doświadczeniu przyszłości w literaturze polskiej po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Generalnie doświadczenie przyszłości w całej literaturze polskiej wieku dwudziestego jest z gruntu pesymistyczne. Wiążą się z nim zwykle przeczucia lęku, niepokoju, a nawet nadchodzącej katastrofy, która zmiecie fundamenty całej cywilizacji zachodniej. Futuryzm, rozumiany nie tylko jako awangardowy prąd na początku lat dwudziestych wieku dwudziestego, ale też jako optymistyczna wiara w przyszłość, w to, że będzie ona lepsza od współczesności dzięki rozwojowi techniki, dzięki stworzeniu nowego człowieka lub nowego społeczeństwa. Tak rozumiany optymistyczny futuryzm okazywał się zwykle fenomenem krótkotrwałym, nierzadko był zresztą od razu już podszyty wspomnianymi lękami, jak było w Nogach Izoldy Morgan Brunona Jasieńskiego. Ten sam Jasieński, przypomnę, napisał jednak powieść Pale Paryż, której to powieści optymistyczna wizja przyszłej ludzkości zakładała zwycięstwo idei komunizmu, a więc powstanie nowego, szczęśliwego społeczeństwa budowanego na gruzach kapitalizmu. Z kolei w powieści fantastycznej Antoniego Słonimskiego Torpeda czasu z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego przyszłość widziana z perspektywy roku dwa tysiące sto trzydziestego trzeciego jest wprawdzie pełna wspaniałych wynalazków technicznych, które ułatwiają życie mieszkańców Ziemi, ale tych mieszkańców jest tak mało na skutek minionych i niedawnych wojen, że bohaterowie powieści próbują cofnąć się w przeszłość, aby zmienić naturę ludzkości, co im się ostatecznie nie udaje. Optymistyczne wizje przyszłości łatwiej w dwudziestoleciu znaleźć w literaturze niższych lotów, na przykład w powieści Babel Feliksa Burdeckiego z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego. Widzimy tam przyszłe Stany Zjednoczone Europy, zjednoczone na podstawie haseł humanitarnych i pacyfistycznych, ale także w oparciu o wspólne interesy gospodarcze, a zwłaszcza wspólne misje podboju kosmosu, tworzenie rakiet międzyplanetarnych, które kursują między Ziemią, Wenus a Marsem.
Dominuje jednak w latach dwudziestych i trzydziestych wspomniany katastrofizm w myśleniu o przyszłości. Myślę tu nie tylko o katastrofizmie poetyckim, a więc wierszach Józefa Czechowicza, Czesława Miłosza, Jerzego Zagórskiego, pełnych lęków o nadchodzącą przyszłość, ale też o powieściach i dramatach Stanisława Ignacego Witkiewicza. Przyszłość kreślona w tych dziełach to okrutne wojny, to inwazje na Polskę i na Zachód ze strony barbarzyńskiego Wschodu, to triumf społeczeństwa termitów, zdehumanizowanego, zdesakralizowanego, konsumpcyjnego, a zarazem zniewolonego często, poddanego mniej lub bardziej totalitarnej dyktaturze. Poeci pokolenia wojennego dodadzą do tych wizji także przekonanie, że przyszłość przyniesie zerwanie ciągłości pokoleniowej, że przyszłość nie zrozumie współczesności. O głuchym, drwiącym śmiechu przyszłych pokoleń pisał przecież Tadeusz Borowski. Nie, nie dziwi więc kariera w całym dwudziestym wieku tytułu sławnej powieści Aldousa Huxleya Nowy Wspaniały Świat. Powieść opublikowano w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku i niemal natychmiast przetłumaczono ją na język polski. Tytuł Nowy Wspaniały Świat nabrał od razu wymowy ironicznej, bo określona w książce angielskiego pisarza wizja Republiki Świata w roku dwa tysiące pięćset czterdziestym była na pewno nowa, ale też na pewno nie wspaniała. Przyszła ludzkość w wizji Huxleya to robotnicy manipulowani psychicznie, fizycznie i farmakologicznie do pełnienia określonych ról w społeczeństwie. Nie mają wyższych potrzeb, dlatego obniża się ich poziom umysłowy, dostosowując go do minimalnych wymagań odtwórczej pracy. Kolejna dawka somy, narkotyku, od których mieszkańcy nowego, wspaniałego świata są uzależnieni, uśmierza ewentualne niepokoje i nastroje buntu. Zgodnie z maksymą, e, cytuję, gdy jednostka czuje, wspólnota szwankuje. Ofiarą tego zbiorowego pokoju i spokoju jest wybitna twórczość, jest wolność jednostki, jest jej prawo do cierpienia i decydowania o własnym losie. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku na doświadczenie przyszłości w naszej literaturze będzie wpływał właśnie taki antyutopijny, antymodernistyczny, antytotalitarny sposób jej przedstawiania, który to e, e, nurt będą wzmacniały nie tylko niedawne doświadczenia wojenne, ale z biegiem lat także praktyka budowy komunizmu w Polsce. To ostatnie doświadczenie Przez krótki moment wprowadzi jednak do naszej literatury pewne optymistyczne wizje przyszłości, pewne optymistyczne sposoby jej kreowania i doświadczania, powracające w pewnym sensie do tych wizji, które znamy z literatury awangardowej lat dwudziestych, chociażby we wspomnianej powieści Pale Paryż Jasieńskiego. W wierszu My Wiktora Woroszylskiego z początku lat pięćdziesiątych znajdziemy wizję tajemniczego przyszłości kraju, w którym wspólnie mieszkają przodownicy ze Śląska, z Uralu, dokerzy z Brestu, Antwerpii i Oslo. A więc przyszłość, która jest kosmopolityczna i proletariacka. Adam Ważyk snuł wizję ludu, który wejdzie do Śródmieścia, cytuję, w staromiejskiej gardzieli wolna przestrzeń wystrzeli i rozstąpią się przejścia z peryferii do placów, z fabryk do pałaców. Lud wejdzie do Śródmieścia i ustali wzdłuż trasy, wzdłuż Nowej Marszałkowskiej jedność piękna i pracy, planowania i troski. Stary świat zastąpi w tym wierszu przyszłość nowa, piękna, harmonijna i e, przeszłość, przyszłość, której będzie dominował właśnie ów lud. Ciekawym przykładem wiary w komunistyczną utopię były pierwsze utwory fantastyczno-naukowe Stanisława Lema, bez wątpienia autora, który najczęściej kreślił w swoich utworach wizję przyszłości, stając się swoistym ekspertem od dziedziny, którą sam określił mianem futurologii. W tych wczesnych powieściach przyszłość jest wspaniała dzięki zwycięstwu komunistów. W Astronautach opisywany jest lot rakiety Kosmokrator na Wenus. Rakieta jest napędzana dzięki energii pierwiastka komunium, nazwanego tak od e, ustroju, który panuje na Ziemi. Jak czytamy w powieści, jest rok dwa tysiące trzeci. Zakończone zostało częściowe przelewanie Morza Śródziemnego w głąb Sahary. Gibraltarskie elektrownie wodne dały po raz pierwszy prąd do sieci północnoafrykańskiej i wiele lat już mijało od upadku ostatniego państwa kapitalistycznego. Panowanie komunizmu poz- pozwoliło ludzkości się zjednoczyć, pozwoliło jej na rozwój techniki, pozwoliło na opanowanie klimatu, a wreszcie na, na podbój kosmosu. W powieści Obłok, ob, w powieści Obłok Magellana e, głównym celem ludzkości w przyszłości, rzecz toczy się w wieku trzydziestym drugim, jest znowu podbój kosmosu. Jest to już znowu ludzkość doby komunizmu. Kapitalizm osabiany przez Atlantydów został dawno pokonany. Na ziemi panuje szczęście wzmacniane przez specjalne zabiegi felicitologiczne. Nie ma biedy i konfliktów, wykorzeniono też religię. Główni bohaterowie powieści Lema to załoga statku kosmicznego Gea, którzy, który w chwili tajemniczego kryzysu do kontynuacji podróży mobilizują opowieści o bohaterskim komuniście walczącym z faszyzmem. Wreszcie w opowiadaniu Topolny i Czwartek gospodarka rynkowa to znowu relikt przeszłości, zapełnionej drapaczami chmur w Warszawie nad brzegiem uregulowanej Wisły mknie autostrada. Praktyka budowy komunizmu szybko weryfikowała ów utopijny i niejako oficjalny optymizm dotyczący przyszłości. Dylemat popiół czy diament, który stawiał w tytule swej powieści Jerzy Andrzejewski, szybko kazał wskazywać na pierwszą część owej alternatywy. Można zresztą dodać, że w pewnym momencie doświadczenie komunizmu wiązało się jakby z unieważnieniem samej kategorii przyszłości. Tak jest w Małej Apokalipsie powieści Tadeusza Konwickiego, gdzie z jednej strony mamy apokaliptyczny obraz przyszłej Polski, Polski komunistycznej, ale z drugiej strony nie jest do końca tak naprawdę jasne, o jaką przyszłość chodzi i czy to w ogóle jest przyszłość. W powieści Konwickiego nikt nie wie, jaki jest dokładnie rok. Co więcej, jest to tajemnica państwowa, dlatego też nigdzie nie ma kalendarzy. Cytuję fragment powieści. Nikt nie zna daty, bo przez lata a to prześcigano terminy, a to zawalano. Raz goniono Zachód i go przeganiano, w innym momencie przeganiano i zostawiano w tyle. Każda gałąź przemysłu, każda instytucja, każdy P G R mieli swój kalendarz i z nim się zmagali. Pięć miesięcy do przodu, później dwanaście do tyłu. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim, potem tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym i wszystko się pokićkało. Koniec cytatu. Takie apokaliptyczne doświadczenie właściwie unicestwionej, zamglonej przyszłości, łączone z doświadczeniem komunizmu, pojawiało się w polskiej literaturze zresztą dość szybko. Jeszcze przed publikacją głośnej powieści George'a Orwella Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, wydanej zresztą po polsku cztery lata od swojego pierwodruku w roku czterdziestym ósmym, zakazanej w Polsce Ludowej. Orwell, jak pamiętamy, ukazywał niezbyt odległą wówczas przyszłość w skrajnie pesymistyczny sposób. Świat roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego jest kontrolowany przez wszechobecne państwo, które z kolei rządzone jest przez partię wyzna- wyznającą ideologię Angsocu. Każdy obywatel u Orwella jest poddany inwigilacji, między innymi przez wszechobecne teleekrany i podsłuchy. Wszelkie objawy nieposłuszeństwa, także tak zwane myślozbrodnie, są karane śmiercią. Społeczeństwo poddawane jest nieustannej indoktrynacji, która zakłamuje rzeczywistość, podobnie jak czyni to zmanipulowany język. Przyszłość Orwella to koszmar, więzienie, z którego tak naprawdę nie ma ucieczki. To także ekstrapolacja i hiperbolizacja praktyki współczesnych totalizmów, zwłaszcza bolszewizmu. Książka Orwella wpłynęła mocno na doświadczenie pisania o przyszłości w naszej powojennej literaturze, ale jak wspominałem już wcześniej, pojawiają się równie pesymistyczne jej wizje. Myślę tu o mało znanej powieści Witolda Olszewskiego Budujemy kanał, wspomnienia kierownika budowy planowania. Ukazała się ona w Rzymie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, a pod pseudonimem Olszewski krył się Stanisław Kępiński, Polak, który w Związku Sowieckim w czasie drugiej wojny światowej trafił do obozu pracy. Potem w wyniku tak zwanej amnestii znalazł się w Wojsku Polskim, a po czterdziestym piątym roku wyemigrował do Ameryki Południowej. Budujemy kanał to groteskowa, a zarazem przerażająca wizja przyszłości, w której duża część świata po drugiej wojnie ojczyźnianej, jak czytamy w tej książce, opanowana jest przez komunizm i Związek Sowiecki. Morze Śródziemne stało się Morzem Śródsowieckim, Tel Awiw stał się Tel Stalinem, a w obozach pracy na dalekiej północy, e, cytuję, niedojrzałe elementy Cejlonu, Argentyny i wielu innych krajów przebudowują swą psychikę, strzeżeni przez strażników, którzy e, pilnują ich w wieżyczkach z mahoniu wyprodukowanych przez, cytuję, wyczynowców z Pendżabu. Fabuła książki Olszewskiego opowiada o budowie kanału sowieckiego, który ma połączyć Morze Czerwone z Morzem Śródziemnym i umożliwić ekspansję komunizmu. Materiałem do budowy owego kanału są kamienie z rozbiórki piramid w Egipcie, ale też zwłoki budowniczych, którzy przybywają masowo z łagrów sowieckich, masowo też mrą w czasie budowy, a ich ciała stanow- stanowią tak zwaną zasuszkę utwardzającą brzegi kanału. Całą budowę widzimy oczyma narratora i głównego bohatera Piotra Bezgołosowa, więźnia, który zostaje w pewnym momencie kierownikiem budowy. Bezgołosow to człowiek nowy, człowiek przyszłości, który traktuje wszelkie absurdy, ale też zbrodnie władzy jako rzecz normalną. Niewola dla niego jest nie tylko czymś lepszym niż wolność, ale także czymś zupełnie normalnym. Powieść Olszewskiego była zapowiedzią nurtu antytotalitarnego myślenia o przyszłości w literaturze polskiej, ale tego rodzaju fantastyka, e, zwłaszcza na emigracji, nie była częsta. Charakterystycznie, że tylko we fragmentach opublikowano w latach sześćdziesiątych antyutopijną powieść Czesława Miłosza Góry Parnasu. Niedokończona zostanie wydana w roku dwa tysiące trzynastym. Szczątkowa fabuła Gór Parnasu rozgrywa się pod koniec dwudziestego pierwszego wieku w świecie pozornej szczęśliwości opanowanej przez bezmyślną konsumpcję. Forma science fiction staje się tutaj dla Miłosza pretekstem do przedstawienia pesymistycznej wizji świata, który ma wspaniałe osiągnięcia cywilizacyjne, które tak dalece ułatwiają ludziom życie, że czynią je pozbawionym sensu i pustym. Postęp czyni z bohaterów powieści Miłosza bezbronne indywidua specjalnej troski. Dominuje tutaj zabawa, której oddają się e, e, mieszkańcy w wieku od lat siedemnastu do dwudziestu pięciu, specjalnie upupiani, infantylizowani przez władzę. Nauka uchodzi za kaprys i nieliczny, przywilej nielicznych. Sztuka z kolei stała się e, tak powszechna, że zatraciła wszelką e, wartość. Równocześnie to społeczeństwo przyszłości w górach Parnasu jest kontrolowane przez anonimowe gremium, które powoduje, że od czasu do czasu znikają poszczególne jednostki w sposób nieoczekiwany i niezapowiedziany. Całość powieści Miłosza znowu podszywał pesymistyczny lęk o przyszłość i o kierunek globalnych zmian, tym razem całej ludzkości. Ulepszenia wprowadzają komfort, konsumpcję, wygodę, ale zarazem prowadzą do zaniku uczuć metafizycznych i tak naprawdę do zaniku człowieczeństwa. Była to więc diagnoza bliska temu, co pisał wcześniej Huxley czy Witkacy. W latach sześćdziesiątych i później w kraju rozwija się też wspomniana już literatura futurologiczna Stanisława Lema. Pisarz odchodził w niej coraz bardziej od optymizmu owych wczesnych powieści, na przykład astronautów, i wiary w komunistyczną utopię. W wizjach przyszłości Stanisława Lema, które pojawiają się w takich utworach jak Cyberiada, Dialogi czy Kongres Futurologiczny, pojawia się coraz więcej obaw związanych z przyszłością. Komunizm nie zwycięży, bo nie jest zdolny do samoregulacji. Ale też mimo rozwoju techniki człowiek nie jest w stanie zbudować doskonałego, harmonijnego społeczeństwa, a podejmowane przez człowieka próby budowania takiego doskonałego społeczeństwa nie tylko prowadzą do porażek, ale czasem też do bardzo groźnych skutków. Przyszłość nie zlikwiduje przede wszystkim zła, a ono jest jakby nieuchronnym elementem ludzkiej natury. Lem wieszczył oczywiście bardziej szczegółowe zjawiska w przyszłości. Jednym z nich miało być doświadczenie poznawania kosmosu oraz spotkania z innym, z obcym, które zwykle kończy się porażką. W utworze Sexplosion z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego Lem pokazywał ludzkość roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, w której stracono popęd seksualny, a rząd masowo zmusza obywateli do reprodukcji. W innych utworach wraca wizja przyszłości, w której powszechny stał się terroryzm, komercjalizacja deformuje kulturę i stosunki społeczne, a wszechobecny hedonizm podrywa wiarę w wartości. Cywilizacja przyszłości w utworach Lema niekiedy traci sterowność i wpływa niszcząco na zachowania ludzkie. W powieści Pokój na ziemi z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego bunt maszyn wraca ludzkość do stanu z wieku dziewiętnastego, co okazuje się zresztą błogosławieństwem, gdyż wyrywa ludzkość ze spirali absurdalnego postępu. Ciekawym fenomenem i zjawiskiem jest też pojawienie się w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych w prozie polskiej nurtu, który określono mianem fantastyki socjologicznej. Myślę tu o książkach Janusza Zajdla, Macieja Parowskiego czy Marcina Wolskiego albo Edmunda Wnuka Lipińskiego. W książkach tych, jak pisał Maciej Parowski, następuje powrót z gwiazd ku ziemi, ku człowiekowi, ku jego prawdziwym problemom politycznym, gospodarczym i duchowym. Przede wszystkim jednak w centrum jest tutaj wizja polityczna przyszłości. Fantastyka socjologiczna staje się w istocie przypadkiem fantastyki politycznej, a jeszcze ściślej fantastyki antytotalitarnej, demaskującej mechanizmy systemów totalitarnych, bo one, zdaniem autorów tego nurtu, będą decydowały o kierunku rozwoju społeczeństw w przyszłości. Wszyscy wymienieni pisarze tworzyli więc fantastyczne światy przyszłości, położone w mniej lub bardziej odległej przyszłości i przestrzeni, ale zarazem ukazywali w sposób, można powiedzieć, znowu wyolbrzymiony pewne zjawiska, które toczyły się w czasach im współczesnych, zwłaszcza w P R L. Istotny i wspólny książkom tego nurtu fantastyki socjolo-, anty-, socjologicznej wydaje się swoisty antymodernizm zrodzony z nieufności wobec wszystkiego, co niesie ze sobą nowoczesność. Charakterystyczna jest tu głośna powieść Janusza Zajdla z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku zatytułowana Limes Inferior, a więc Dolna Granica.
Jesteśmy w przyszłości, w której technika i automatyzacja ograniczyły znacznie ilość pracy. Pracują tylko uprzywilejowani, najinteligentniejsi z klasy zero, bo właśnie ludzkość jest wówczas podzielona na rozmaite klasy ze względu na stopień inteligencji. Przedstawiciele klasy zero nie tylko pracują, ale w związku z tym mają najwyższe dochody. Rozwinięta technika, której symbolem w powieści są klucze będące kombinacją dowodu osobistego, karty kredytowej, zegarka, kal- kalkulatora, pozwalają kontrolować jednostki przez państwo, a zarazem ukrywać przed obywatelami prawdziwe struktury państwa, którymi, jak się okaże w zakończeniu powieści, rządzą przybysze z kosmosu. Państwo ukazane przez Zajdla jest państwem znowu skrajnie uporządkowanym, doskonale zorganizowanym, ale za cenę opresyjności i represyjności. Porządku pilnują kapusie, tajniacy, rozmaici kontrolerzy porządku. Powszechnie obowiązujący w tym państwie slogan, cytuję, maksimum wygody i, min- i wolności przy minimum wysiłku i obowiązków, służy dezinformacji i ogłupianiu społeczeństwa, a ostatecznie totalnej znowuż inwigilacji. Otępienie, to cytat z powieści, demoralizacja, ukierunkowanie umysłów na sprawy codziennego bytu, wszystko to sprzyjało utrzymywaniu pokoju, oddalało widmo zamieszek. Tak stwierdzi główny bohater powieści. To otępienie, demoralizacja pozwala nie tylko rządzić społeczeństwem, ale także ukrywać przed nim właśnie prawdziwe cele rządzących nim przybyszów. Ta wizja przyszłości ukazana przez Zajdla i przedstawicieli nurtu socjologicznego oczywiście z perspektywy współczesnej jawiła się także jako pewna diagnoza tego, czym jest Polska Rzeczpospolita Ludowa i czym jest państwo komunistyczne. Z dzisiejszej perspektywy Zajdel i jego koledzy pisarze pokazywali społeczeństwo, które miało być w Polsce budowane po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ten pesymizm okazywał się więc zaskakująco często słuszną czy zgodną z naszymi dzisiejszymi doświadczeniami profecją. Dziękuję bardzo. Mówiłem o doświadczeniu przyszłości w literaturze polskiej po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Zapraszam na inne wykłady.